Siemanko, Egon z tej strony, Gang Poszukiwaczy. Chciałem Wam wszystkim złożyć najserdeczniejsze życzenia z okazji tych zbliżających się świąt. Wszystkiego dobrego, przede wszystkim przyjacielskiej, rodzinnej atmosfery, pełnej miłości, szacunku. Tyle Wam życzę, nie? Także zapraszam Was wszystkich serdecznie teraz na film. Siemanko, Egon z tej strony. Dzisiaj przyjechałem sobie na plażę. Choć jest taki dzionek, że troszkę pada, ale nie ma wiatru, także spróbuję swoich możliwości dzisiaj na plaży. Nie wiem, czy jest jeszcze sens o tej porze iść na plażę, ale zobaczcie, jestem w bardzo fajnym miejscu. O, tyle tutaj jest plaży do łażenia. Latem, jak sprawdzałem sobie na Google Maps, mnóstwo ludzi tutaj przyjeżdża się kąpać. Jest kurczę zawalone normalnie, jak to się mówi, przejść się nie da. <laughs> Tyle jest ludzi. I co, nie wiem, zobaczymy, czy coś tutaj nam wypadnie. Także widzimy się jakby co przy pierwszych dołeczkach. Miłego seansu. Pozdrawiam, hej. I praktycznie na wstępie tak patrzę. Mówię, kurczę, sreberko, nie? Bo powiedzcie sami, tak ładnie wyglądało. Mówię, jakiś pierścionek. A to jest tej szafki z Ikei. Śruba. <laughs> Dobra, jest pierwsza znajda, lecimy dalej. Na razie znajdek brak. Jedynie znalazłem na oko. Taka znajdę, jakiś dywanik, nie wiem, hinduski czy co. <laughs> Także lecimy dalej. Chyba czas zmienić miejscówkę. Kurczę, no jestem prawie cały mokry. No i teraz kolejna znajda, prawie sreberko. Ta część górna długopisu, kurczę. Jak widzieliście, nie było <laughs> sensu iść na tą plażę. Nic kompletnie nie wyszło. Jadę do pobliskiego parku. Tam jest jakiś plac zabaw, także pogoda nie rozpieszcza, więc dzieciaków na pewno nie będzie na tym placu zabaw. Także lecę tam sobie zobaczyć na chwileczkę. Nie wiem, czy w ogóle odcinek wyjdzie. <laughs> Jak co, to widzimy się za chwileczkę tam w parku. Bo na razie, kurczę, leje i to ostro. Patrzcie sami.
Zmieniłem miejsce na taki placyk. Plac zabaw. I patrzcie to. Kurde, no już myślałem, że pierścień. No to jakaś podkładka. <laughs> Także dzisiaj dzień taki jak widzicie, jak na razie. Dobra, lecimy dalej. W końcu pierwsza moneta dzisiaj. <laughs> Mamy 5 centów. Zżarte, bo zżarte, no ale jest, nie? Jest jakaś mała zawieszka. Może i sreberko. Jakieś serduszko, jakiś tam napis. It ons. Nie wiem, co to może znaczyć. <laughs> No, ale może być sreberko, nie? Nie wiadomo. <laughs> Taka znajdę. Przeniosłem się kawałek dalej na taką polankę. Ale kurczę, pada i to strasznie. I tymczasem pierwszy, większy nominał. Mamy 20 centów. Dwie monetki to jest 5 centów, już schowałem 2 centy. Jest, patrz. Jest moja ulubiona monetka. Także jest dwójeczka. I lecimy dalej. I podejrzewam, że kolejna monetka, bo sygnał 75-76. A jednak nie, kółko namiotu. No i tym razem jedyneczka. Także już mi się podoba ten wypadzik. <laughs> Może sreberko, kilka euraczy. No tylko jest cholernie zimno, kurczę, jestem strasznie zmoczony. Dobra, nie marudzimy i lecimy dalej. I kolejny sygnał. I kolejne 20 centów. Patrzcie to. <laughs> Ja pierdzielę, nie? Kurde, nie, tak mi się wyłoniło taki kawałek łańcuszka. Zacząłem to wyciągać. I po jednej i po drugiej stronie jakieś, kurde, nie wiem, monety to są. <laughs> Ja pierdzielę. Ej, nie, no te parki to mnie tak zaskakują. <laughs> Patrzcie to je, kurde, nie. Ja pierdzielę. Masakra. Kurde, teraz nie wiem jak przeczyścić, jest zimno. Także później w domu na podsumowaniu wam przeczyszczę, wam pokażę. Ja pierdzielę, patrzcie, to kawał srebra. <laughs> Jakaś brązoletka. I prawdopodobnie, nie wiem, czy jakieś falsyfikacje, czy co to. A, prawdopodobnie dwie monetki. <laughs> Ale srebro. <laughs> Dobra, lecimy dalej, kochani. Kurde, no zimno, ale jest już power. <laughs> Kolejna monetka i tym razem dyszka. Kurczę, no jest zimno strasznie, ale jest super, wam powiem szczerze. <laughs> I kolejna moja ulubiona monetka. Tak, jest dwójeczka.
Kolejna monetka i jest 5 centów. I tutaj jest, już widać, fajnie się tutaj wbiła. I mamy 20. I kolejna 20. Jeszcze 5 centów i to jeden z ostatnich lub ostatni sygnał, bo strasznie zimno, już ciemno się zrobiło. Jest jeszcze jedna dyszka tak samo jest. Nie wiem, czy widzicie. No, także jadę do domu, kończę już te wykopki, bo jest ciemno. Także widzimy się za chwileczkę na podsumowanku w domu. I tyle. <laughs> No i jestem w domu, czas na podsumowanko. Ale zanim przejdziemy do podsumowania, chciałem serdecznie Wam wszystkim podziękować za to, że tak mnie wspieraliście, tak mi pomogliście w tym bólu pleców. <laughs> No, zacząłem używać plastrów, jakieś tam jeszcze dodatkowo Kasia mnie maścią smarowała, także pomalutku mi to tutaj przeszło. Także dziękuję wszystkim serdecznie za pomoc, za chęć doradzenia mi. Naprawdę jesteście wspaniali. No i co, przejdźmy teraz do znajdek. <laughs> Widzieliście, fajny wypadzik, krótki, zmokłem, kurczę, tak? Dobrze się nie rozchorowałem. I tak, mamy 6 euro, ponad 6 euro. To jednak nie jest sreberko, to jest od jakiegoś, nie wiem, paska, może butów. No i kurczę, <laughs> znajdka. Kurde, znowu znajdka miesiąca. <laughs> Co wykopki, znajdka miesiąca, kurde. Takiego czegoś jeszcze nie widziałem. Zacząłem czytać, szperać w internecie. I się to okazało, że może to być tak zwana Pandora, bo są różne rodzaje tej bransoletki Pandory. I tutaj patrzcie, jest monetka. Jakieś 25, nie wiem, konechek, kopiejek, kopiejki może. 1877 w bardzo pięknym stanie. Naprawdę, troszkę tam przyciemniała w rogach, ale jest piękna. No i drugie, jakieś 5C, 5 centów, 1979, Unii van Utrecht. O, holenderska. To jest holenderska. No, to jest już w troszkę gorszym stanie, aczkolwiek <laughs> do wyczyszczenia, nie? <laughs> Ja pierdzieli. Do tego jeszcze taki łańcuch, nie? <laughs> Patrzcie, zobaczymy, zważymy. Dobra, jest co? Jest 0,0 i 26,73. A przed chwilą pokazywało mi 26,59, także no, ale ponad 26 gram, tak czy tak. <laughs> Także widzicie, kurde, no. No nie wiem, można powiedzieć, że naprawdę jestem mistrzem parkowym, kurde.
Ciągle coś, nie? Mam tyle, kurde, już znajdę. Muszę zrobić filmik jeszcze wam kiedyś ze wszystkich moich znajdek. Albo może o, nie ze wszystkich znajdek, ale zrobię na przykład następny filmik taki z całym złotem i srebrem, które znalazłem. Także jeżeli będziecie chcieli, mogę zrobić taki odcinek. Dajcie znać w komentarzach. Jeszcze raz wszystkiego najlepszego, zdrowych, wesołych, pogodnych świąt. Może pójdę jeszcze pokopać w te święta, może jutro, może pojutrze. Chwilkę sobie gdzieś pojadę po tuptę, także może coś się uda. A póki co, to teraz szykujemy się z Kasią i dzieciakami do świąt. Coś tam trzeba ugotować, upichcić, <laughs> bo jesteśmy w tyle, daleko w tyle. Dopiero Kasia zaczęła teraz robić pierniki z dzieciakami. Ja zrobię jakiś tam sos, coś tego pierdoły. No, coś tam porobimy. Dobra. Jak co, to dziękuję za oglądanie. Komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie przede wszystkim. I co? Widzimy się w kolejnych odcinkach. Na razie, do zobaczenia. Piona, hej!